Witajcie moi kochani, dzisiaj będzie specjalny tutorial, jak zrobić taką oto przepiękną biżuterię. Za chwilę będziecie mieć informację, co jest do tego nam potrzebne. Uważam, że biżuteria jest naprawdę dla Was, będzie dla Was wyjątkowa, bo jest po prostu Wasza, którą Wy sobie zrobicie i myślę, że tak będę teraz za jakiś czas praktycznie przedstawiała Wam właśnie filmiki moje, co będzie, jak to w ogóle ogólnie wygląda, jeżeli chodzi o biżuterię, wiadomo, tak, bo wiadomo, to trzeba pokazać. No i myślę, że jest bardzo, bardzo ładna. To jest jakby jeden kolor, który dla mnie jest oczywiście super, ponieważ mi się wydaje, że pasuje mi ten kolor bardzo, więc to będzie to akurat do mojej sukienki na roczek do mojej córki, którą sukienkę już widzieliście. Oczywiście zdjęcia też będą dodatkowo jeszcze na grupie Crochet Johanna, więc tam zapraszam, ponieważ jest mega fajnie i są transmisje na żywo i jest naprawdę bardzo, bardzo miło. A tu mamy kolor oczywiście drugi, troszeczkę jaśniejszy. Tam był granatowy, haber, gołębi, kolor różowy i biały. Tutaj mamy z kolei różowy, miętowy i cytrynowy. Uważam, że też jest super do innej oczywiście kreacji, nie do granatu, dlatego myślę, że jest fajnie. Zatem co do tego potrzeba już za chwilę. Aha, zapraszam też na grupę Crochet Johanna, bo tam również będą transmisje co piątek, prawdopodobnie o godzinie 20-21, gdzie będziecie, jakby macie jakieś pytania, mogli mi zadać je osobiście. Link oczywiście jest poniżej. A także będę starała się robić transmisję na żywo właśnie na tym kanale, którym teraz jesteście na moim kanale. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ponieważ wiadomo, to musi być do tego sprzęt. Może tylko niestety na razie będzie telefon, no ale zobaczymy, co się da zrobić. Ważne, żeby było na żywo zawsze, wtedy można coś sobie pisać i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. <laughs> I teraz tak, do tego oczywiście będziemy potrzebować sobie szydełko numer 4. Oczywiście nożyczki, standardowo tylko żeby uciąć, no i kordonek. Kordonek ja tym razem będę robiła w tych czterech pięknych kolorach. Tu oczywiście jak zwykle brzydkie są, zwłaszcza ten jest na tym filmiku jest brzydko wygląda. Może widzicie zresztą na żywo, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kolor właśnie na zdjęciu, które macie, lub na filmiku kawałek, jak pokazuję, jak wygląda ten naszyjnik na szyi. Będzie to kolor biały, będzie to kolor haber. Tutaj wszystko jest opisane oczywiście, jaki biały i w ogóle, tak, haber, kolor gołębi, czyli siwy i kolor róż. To wszystko możecie sobie zamówić w pasmanterii, której link macie poniżej. Oczywiście mówcie, że macie link ode mnie. Zawsze będę miała może jakąś, może uda się zrobić, że będę miała zniżkę na włóczkę dla Was, aby właśnie nowe filmiki nagrywać z tych włóczek, które będę miała, bądź cena jakaś się zmniejszy. Nie wiem, co tam jeszcze kombinują, może coś się uda. Ale musicie właśnie mówić, że to ode mnie jest. Byłabym bardzo, bardzo Wam wdzięczna.
No i oczywiście zaczynamy. Zaczynamy sobie robić taki oto, Wam powiem, łańcuszek. Łańcuszek wystarczy sobie zrobić takie długości, jakie chcecie. Ja to zrobiłam ogólnie 131 naszych oczek łańcuszka. 131 chains, czyli po prostu 131 oczek łańcuszka, po to, żeby sobie później jeszcze, wiadomo, owinąć dwa razy to w kłębek. Można raz, można dwa, w zależności jak sobie zrobicie większe, tym będziecie musieli bardziej sobie później zakręcić. Albo możecie takie na przykład długie lubić. I takich paseczków musimy sobie zrobić ogólnie 10. Czyli zaczynamy, tylko zaraz do Was wrócę. Oczywiście pokażę Wam też również, jak wygląda moja wcześniejsza wersja, którą chciałam zrobić właśnie kolor biały, gołębi i róż. Chciałam zrobić w tych trzech kolorach, ponieważ w tamtym pierwszym naszyjniku właśnie było w trzech kolorach. I tutaj w tym pierwszym naszyjniku właśnie były kolory też róż, mięta i chyba cytrynowy. Czyli tak to ogólnie wygląda. Naprawdę ogólnie jak łączyłam kolory, wyglądało to super, ale potem jakoś tak jak wzięłam to wszystko razem, to jakoś tak mi się taki mdły trochę wydał. No ale go już mam, więc wiadomo, już nie będę teraz tego zmieniać, tak? Będę nosić na pewno, gdy tylko się opalę. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o ten kolor, właśnie róż, fiolet, ojejku, róż, gołębi i biały. To wygląda właśnie w ten sposób. Wydaje mi się też bardzo ładny. Taki fajny odcień by był, jaśniutki. Może sobie taki też zrobię, zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie. Ale że chciałam troszeczkę kontrastu, to dodałam właśnie ten haber, żeby było troszkę kontrastu, bo już taki jeden blady, że tak powiem, mam. Więc przydał się troszeczkę bardziej kontrastowy i troszeczkę ciemniejszy. Po prostu, jak mówiłam wcześniej, robimy sobie 131 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej, i tak dalej. 7, 8, 9, 10. Zróbcie sobie takich paseczków 10 sztuk i potem sobie się spotkamy po prostu za chwilę. Ok, mamy zatem 10 tych naszych tutaj paseczków zrobionych, czyli 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mamy zrobione te 10 naszych paseczków, to oczywiście je tu wszystkie razem sobie zawiązujemy. Ja już sobie związałam jeden koniec. Oczywiście teraz sobie tak jakby troszkę zawijam, żeby troszeczkę było zakręcone.
Naprawdę robi się to bardzo, bardzo szybko i jest bardzo, bardzo prosto. Oczywiście tutaj też nie przejmujcie się, że tutaj na przykład będą troszeczkę inne odległości, będą niektóre dłuższe, niektóre krótsze, ponieważ wiadomo, tak jak układamy sobie szydełkiem nasze oczka, niektóre są większe, niektóre są mniejsze, więc nie ma z tym akurat żadnego kompletnie problemu. Tylko tutaj musimy sobie po prostu zrobić jakby równo, żeby było wszystko, żeby zrobić sobie supełek. I to właśnie wygląda w taki oto sposób. I robimy teraz sobie też pętelkę. Czasem tutaj też jest ciężko zrobić pętelkę, bo jest troszkę grubo, ale jakoś nam się udało. Jeżeli coś nie pasuje, to musicie sobie zrobić jeszcze raz. Na przykład, żeby to wszystko było, tak jak powiedziałam, równe. Dobra. Prawie już mam. Widzicie, no co za, nie chce się <laughs> zrobić mi pętelka, no. O, teraz już będzie dobrze. I zrobimy tak, żeby tylko tutaj najbardziej o to chodzi, żeby zakryć te łączenia tutaj naszych, każdego z osobna. Można zrobić sobie jeszcze raz pętelkę. No i teraz oczywiście ja biorę sobie nożyczki. Biorę sobie tutaj drugą stronę i staram się, żeby równo przeciąć, żeby było po prostu jak najdłużej oczywiście, ale żeby też miało to jakoś ręce i nogi i ładnie wyglądało. I teraz główna część taka, że na środek bierzemy po prostu sobie pętelkę, jedną, jeszcze jedną. Można tylko jedną, można dwie, w zależności od tego, jaką macie długość, żeby też to wyglądało fajnie tak na szyi. I zawiązujemy sobie na szyję. Będziecie z pewnością mieć pokazany kawałek filmiku bądź zdjęcie, jak to właśnie wygląda. Naprawdę wierzcie mi, kolor jest dla mnie, bynajmniej chodzi mi o moją skórę, moją twarz, mi się bardzo podoba, mi bardziej chyba mi się wydaje pasuje ten kolor niż ten wcześniejszy.
Ale też na pewno będę go nosić, bo jest bardziej taki wiosenny. Można sobie zrobić jeszcze inne kolory, które tam macie, więc naprawdę takie naszyjniki uważam, że są super na lato, nie tylko. I do każdej kreacji na pewno będę miała tą do sukienki na roczek do mojej córki, bo mi się bardzo, bardzo podoba. Zatem jeżeli Wam oczywiście się podobało, to udostępniajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, już mówiłam wcześniej, mój kanał, bo naprawdę będą fajne jeszcze rzeczy. Pokażę zaraz, za chwilę powinna być również sukienka dla mojej córeczki, a także różne pisanki różnego rodzaju, na przykład właśnie taka. Jak coś oczywiście na przykład Wam pokazuję, a nie zrobiłam czegoś, to też oczywiście mi powiedzcie, napiszcie, bo ja po prostu mogę zapomnieć. Dużo rzeczy mówię, ja dużo rzeczy mogę też nie zrobić, wiadomo, z powodów oczywistych, małe dziecko i ogólnie czas, ale postaram się Wam to zrobić, żebyście po prostu mieli to już zrobione. Więc dajcie mi znać, oczywiście po świętach, żebym mogła wszystko dla Was wtedy nagrać, co chcieliście jeszcze tam, takie najbardziej pilniejsze, takie naprawdę najbardziej pilniejsze, bo ja też mam oczywiście swoje rzeczy. Zatem ja Wam dziękuję dzisiaj i do usłyszenia. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Spotkamy się na grupie piątkowej Crochet Johanna na Facebooku, transmisję na żywo, różne pytania, jakie macie, zadajecie i jest wtedy super. A tak prezentuje się bransoletka, również będzie pokazany filmik, jak prezentuje się po prostu bransoletka na szyi, ta, której zrobiłam sobie tutaj jakby do kompletu. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Dziękuję Wam dzisiaj i do usłyszenia. Bye, bye. <laughs>